Pewnie większość z was słyszała o tej pięknej akcji, jak pakistański polityk zamieścił na swoim Twitterze taki oto wpis. To mogło skończyć się katastrofą, do której nie doszło dzięki cudownemu ocaleniu przez pilota. I przy okazji oczywiście dodał zdjęcie, które ma tą sytuację wyjaśnić. Jest to zrzut ekranu z G T A pięć. Wow. Naprawdę. Zdjęcie, które zostało dodane do tego tweeta, pochodzi oczywiście z tego oto filmu. Więc no cóż, jestem też pod ogromnym wrażeniem umiejętności tego pilota, że tak szybko się wzbił w powietrze. E, I oczywiście, jak możecie się domyślić, gość się skapnął, a raczej ludzie po prostu go wyśmiali i tweet został usunięty. Ta akcja była w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Teraz ludzie zmądrzeli. I takie akcje nie mają szans się wydarzyć. No chyba że w Polsce dwa dni temu. Tak. Po raz kolejny powstał artykuł, nie wpis na Twitterze, artykuł na temat filmu z G T A pięć. I jak się dowiedziałem o tym artykule? Proszę Państwa, jest coś takiego jak ciekawe wiadomości od Google, prawda? I tam sobie scrolluję i wiadomo, jeżeli klikam w dużo rzeczy związanych z G T A pięć, Rockstarem i ogólnie różnych gier, to czasami właśnie coś mi ciekawego proponuje. I teraz zaproponowało mi artykuł poważny, gościa, który chyba po prostu musi wyrobić normę, szukał czegoś ciekawego, więc napisał taki artykuł. Jego tytuł to Samochody jedne po drugich wpadały w przepaść. Zjazd głąbów, czy o co chodzi? <laughs> Ja już ci powiem, o co chodzi. Więc akcja jest niezła. I tutaj jest dalej opis piękny. Z niedowierzaniem patrzy się na tego typu sytuacje. Czy kierowcy naprawdę nie mają żadnej orientacji, nie wiedzą, co się znajduje przed nimi, a już zwłaszcza gdzie znikają inne pojazdy. Wydaje się to wręcz niewytłumaczalne. <laughs> Gdy kierowcy jeden za drugim jedzie dosłownie w przepaść. Nie daj się jednak oszukać, to nie życie, a gra. Co? Kurwa mać! Wczoraj w nocy, trzecia dwadzieścia dwa. Z waszej perspektywy nie wiem, kiedy to jest, ale macie S S. Zobaczcie, że tego tutaj nie było. Zostało to napisane dzisiaj. Aha! Dobrze, że tego S S-a zrobiłem na telefonie. Co za akcja, nie? Co za typy. Co za typy. Dobra, artykuł jest y, tutaj już zmieniony, nie? Nie usunęli, a zmienili tylko ten. C- cały artykuł jest...
Aha! Dobra! Cały artykuł został zmieniony! To niezłe dymy! Dobra, ale ja mam oryginał, oryginał jest fajniejszy. Czemu żeście to zmienili? Nie mam pojęcia. Kierunek przepaść. Tutaj jest taki malutki opis, że o, zobaczcie, G T A pięć, ciekawy pomysł. Oj, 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 oj. A w oryginale mamy coś takiego. Nie wiadomo, gdzie dokładnie rozegrało się tak kuriozalne zdarzenie. Bez względu jednak na to, jaki to był region świata, niczego to nie tłumaczy. Region świata. No tak. Kierowcy, zwłaszcza większych pojazdów, powinni zareagować prawidłowo i zatrzymać swoje auta. Bezmyślnie woleli jednak jechać przed siebie. Wow! Dalej, efekt był taki, że wszystkie samochody zleciały z wiaduktu. Nie wiadomo, ile osób ucierpiało i czy ktokolwiek zginął. <laughs> Scena, choć może dla niektórych wydawać się dość zabawna, to jest jednak przerażająca. No i zobaczmy tą scenę przerażającą. Jak dobrze, że ja sobie te S S-y porobiłem na telefonie, bo teraz nie mielibyśmy takiego kozak filmu. Masakra, ale to jest właśnie najlepsze w tym wszystkim, że to nie jest pierwsza sytuacja. Znalazłem dwie i jest opcja, że za rok albo za dwa dostaniemy kolejną akcję, gdzie w G T A pięć połączymy te dwa newsy, powiedzmy Twittera i e, właśnie ten artykuł i dostaniemy jakiegoś potworka w stylu samolot wylądował na autostradzie, ale z niej spadł. <laughs> Na przykład coś takiego. Dobra, więc ja wam dziękuję bardzo za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, jeżeli film wam się spodobał. Siemanko, cześć, elo!